A ty, jeżeli zostawisz łapeczkę w górę w ciągu następnych pięciu sekund, to absolutnie nic się nie stanie, ale wiem tyle, że dzięki tobie ten materiał zdobędzie większy zasięg. Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiem wam, jak wykonać wszystkie wyzwania dogrywki na pierwszego skina. Na samym wstępie chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po trzydzieści tysięcy subskrypcji, a tylko dzięki wam uda mi się to osiągnąć. Jak już dobrze wiecie, wyzwania dogrywki to wyzwania, które co sezon pojawiają się w grze. Prawie zawsze dawały nam one różne style dla trzech skinów karnetowych, jednakże raz dostaliśmy jeszcze karnet bojowy. Otóż w tym sezonie w wyzwaniach dogrywki wszystkie style mają pojawić się w osobnych wyzwaniach. Pierwszymi wyzwaniami, które pojawią się w grze, będą wyzwania Odtrutka versus Trucizna, które dadzą nam taki oto styl dla tego oto skina. Według przecieków to już dzisiaj te oto wyzwania powinny pojawić się w grze. Dobra, tak więc pierwsze wyzwanie każe nam osiągnąć czterdziesty stopień karnetu bojowego. Jest to misja tylko po to, by zacząć jakkolwiek cały zestaw wyzwań. Dopiero teraz przechodzimy sobie do wszystkich normalnych wyzwań. Tak więc pierwsze wyzwanie każe nam odwiedzić różne food trucki na całej mapie, a pierwszy z nich znajdziecie zaraz obok Słonych Strzech. Drugi zaraz obok Przyjemnego Parku, a trzeci, czyli ostatni food truck, znajdziecie w prawym dolnym rogu mapy, na szczycie góry. Drugie wyzwanie każe nam zdobyć trzy srebrne medale przetrwania. Srebrny medal przetrwania dostajemy po przeżyciu do top dwudziestu pięciu osób w danej rozgrywce. Niestety nie wiem, ile medali dziennie można normalnie zdobyć, ale wydaje mi się, że dacie radę to zrobić w trzech różnych rozgrywkach jednego dnia. Trzecie już wyzwanie każe nam wyeliminować trzech przeciwników poprzez S M G. S M G to chyba jedna z lepszych broni na polu bitwy, tak więc nie będziecie mieć problemu z wykonaniem tej oto misji. W czwartym wyzwaniu musicie zdobyć sto H P oraz kewa w trzech różnych meczach. To wyzwanie jest chyba jednym z prostszych do wykonania. Wystarczy, że polecicie na siorbane szuwary i tam zdobędziecie sto kewa, bo sto H P macie od początku gry. Tak jak wspomniałem na początku, to wyzwanie musicie zrobić po jeden raz w trzech różnych meczach. Piąte wyzwanie każe nam zadać obrażenia z szarych, zielonych oraz niebieskich broni w jednym meczu. Wystarczy, że z każdej broni tej klasy zdobędziecie po jednym obrażeniu i to tyle. W szóstym wyzwaniu musicie zadać dwa i pół tysiąca obrażeń strukturą przeciwnika. To wyzwanie możecie zrobić w kilku meczach, tak więc wystarczy, że będziecie strzelać do przeciwnika budowli. Jest to kolejne bardzo proste wyzwanie, tak więc chyba nie będziecie mieć takiego problemu, żeby je wykonać. Siódme wyzwanie każe nam odwiedzić trzy przystanki autobusowe w trzech różnych meczach. Niestety dokładnie nie wiem, o jakie przystanki chodzi, jednak od tego sezonu na mapie w kilku miejscach są przystanki autobusowe, a pierwszy z nich znajduje się na Słonych Strzechach, drugi na Potnych Piaskach, A trzeci zaraz dalej, bo na żywopłotach. Przedostatnie wyzwanie każe nam zdobyć pięć odznak specjalisty broni za zadawanie obrażeń przeciwnikom. Jest to kolejne proste wyzwanie, tak więc nie będę wam tłumaczył, jak je wykonać. No i ostatnie wyzwanie każe nam wyłowić rybę, wylądować na mapie oraz zdobyć eliminację jako pierwsi ze wszystkich. Niestety dokładnie nie wiem, czy można wykonać tylko jedno z trzech rzeczy, ale wiem, że wyzwanie nie będzie aż takie proste. Polecam chyba tą środkową część, czyli jako pierwsi musicie wylądować. Swoją drogą, jeżeli ktokolwiek z was chce mieć mnie w znajomych, to wystarczy dołączyć do Discorda, który jest podany w opisie. I na kanale dodanie do znajomych wyślę zdjęcie, że wspiera mnie w sklepie z kodem Miigao. Każdą osobę, która tak zrobi, dodam do znajomych, a jednemu z was wyślę prezent do sklepu. Tak więc życzę wam powodzenia i lecimy dalej. Są to wszystkie wyzwania z przecieków co do stylu dla skina Odtrutka. Za każde pojedyncze wyzwanie otrzymujemy pięćdziesiąt dwa tysiące expa. Prawdopodobnie w następnych tygodniach, jak nie już, pojawiły się nowe wyzwania dla kolejnych skinów. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to nie zapomnij wpisać mojego unikalnego kodu twórcy, czyli Miigao w sklepie Fortnite. Nie zapomnijcie również wpaść na mojego Instagrama, do którego znajdziecie link w opisie. A jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to zostaw pod nim łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że mój film Ci się spodobał, nie zapomnij stawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Yo!